Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna. No.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Wieczór jeszcze raz, dobry wieczór. Dobry wieczór.
No właśnie.
To co, pytania od widzów. Odcinek drugi. AK626. Je...
Słucham?
Taki, taki ktoś o takim pseudonimie, o pseudonimie AK626. Pytanie do ciebie.
Do mnie?
Do ciebie, tak.
Dawaj.
I pytanie jest trochę tutaj zmienię. Czy był list od Sabinki? Był wysłany 16 grudnia ze świąteczną kartką. Był wydrukowany na żółtej kartce.
Może i był, jak znajdę, to odczytam.
Czyli będziesz szukał.
Co?
Będziesz szukał.
Tak.
Robert Miller.
Do mnie?
Do was dwojga. Czemu major i Konon nie czytają wszystkich listów? Powinni dostać ode mnie i Kasi w czwartek albo piątek. Proszę o odpowiedź.
Ale co dostać?
List.
Jak, jak dostanę e, list od ciebie, od Kasi,
Od Kasi. Tak.
to przeczytam na swoim kanale.
Dobra.
To zgasi. Kasia zgasi.
Zgasi. Pytanie od ma...
A jak się przypomina, Kasiu, e, tylko nie wiem skąd, jak z- będę tu przepatrywać listy, to znajdzie, że ty do mnie pisałeś.
Dobra, to były takie pytania tylko o listy. A teraz już takie normalne pytania. I Marcin pyta ciebie, Krzysztof. Ja mam pytanie do pana Krzysztofa. Czy przez ten czas, jak, jak znany jest w sieci, wyhodował jakiś kamień?
Co, był- co był hodował?
Jakiś kamień. Kiedyś mówił, że się podlewa się i rosną kamienie.
Kamienie, nie- <clears throat> pada deszcz i same. Same. Jak w Wilkowie by- mieszkałem,
A, przepraszam bardzo, a ty mówiłeś, że masz taki udar, że po prostu masz na roślinę i po prostu y, podchodzisz, podlewasz i rośnie kamień. Cztery kamienie czy pięć. Już rodzina.
Wojtek, pytanie do ciebie. A czy to tak, to może nie pytanie. Pytanie do majora. Można wymeldować się dwoma kliknięciami w profilu zaufanym, online. Zajmuje to 5 minut. Później możesz się wyprowadzić, knurzycko nic do tego nie ma.
Ja wiem, że takie coś jest.
Że takie coś jest, wiesz, tak?
Tak.
Dobra.
ja chcę o- odpowiedzieć. Bez mojego podpisu
Bo o, Jedna osoba właśnie napisała, o, y, mieszkała w Warszawie, Dawid, a teraz z Lublina tam pracował i po prostu było takie coś, że ktoś tam sprzedał rodzina całej, nie interesuje mnie to. I po prostu, że y, zameldowany i po prostu, że on tam nie będzie mieszkał i w komputer weszedł, pa, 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 pa i że i po prostu
I wymeldowany, tak?
Przepraszam bardzo, Wojtku. Nie mów pa, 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 bo daj mi powiedzieć.
a jak nie? Ty się nie znasz.
Bo jak ty się wypowiadasz, to ja milczę. Bo mój tak nie... To teraz, to teraz ja do ciebie.
Nie. O!
Ja chcę się...
Przepraszam bardzo!
Ale, ale czekaj, czekaj, czekaj.
Nie powiedziałem takiego czegoś.
Cicho, nie kłóćcie się, no, to co? No.
Chcę powiedzieć, że od roku 2018 weszła nowa ustawa o zameldowaniu i wymeldowaniu. Kiedyś, do 2018 roku, miał prawo lokator sam się wymeldowywać.
Czyli teraz nie ma prawa.
Jak nie?
Teraz bez, bez zgody właściciela,
O właśnie! Ty łamiesz, łamiesz prawo, prawo człowieka.
bez zgody właściciela, właściciel musi z tym z lokatorem i e, mówić, że tak chcę się w- jego wymeldować lokatora, bo musi uzasadnić e, z jakiego powodu.
Ty gówno wiesz. Wieśniaku. Nie zrobisz tego nigdy w życiu. Ja sam pójdę i się wyląduję. I, i będę miał, będę miał podwód.
Z jakiego powodu?
Powód będę miał, mam po prostu nagrane, jak ja poszedłem sobie do hotelu odpocząć od ciebie, od twoich krzyków, a jak ty się wypowiadałeś na mój temat.
To,
Wojtek,
Dwa dni mi nie było, a mnie tylko wyszedłem wieczorem, przyszedłem rano. Tak było.
Wojtek, kolejne pytanie do ciebie. Od niejakiego nie Piotrek, nie Piotrka. Co oznacza tatuaż Wojtka?
A jaki?
Ja nie wiem, a masz tatuaż? Jakiś?
No mam.
I co on oznacza?
Nie pamiętam.
Nie pamięta. Dobra.
<laughs> Ja nie muszę mówić na wizji. Każdy wie.
Mateusz Lisowski. Do dwóch pytania. Do was. Jak wygląda typowy dzień naszych bohaterów? O której wstają, chodzą spać i co robią przez resztę dnia, jak akurat nie nagrywają?
A kiedy srają?
to pierwszy odpowiada.
Możesz ty. O której wstajesz?
Różnie się stanie. I o siódmej, o ósmej, o dziewiątej, o dziesiątej.
Jak struś.
Zależy na którą do roboty.
Ech. Co?
Zależy na którą do roboty.
Tak.
No.
E, powiem tak. I po pierwsze,
A ile...
biorę
Przepraszam bardzo, panie Krzysztofie, a mogę zapytać się, przepraszam, że mam taki ogółem, że się wtrąciłem. Ja chcę powiedzieć, że y, o której y, pan dzisiaj rano zniósł jajka.
Jajka znaczy...
Że umył jajka.
Na te pytanie dla głupiego człowieka nie będę odpowiadać,
To głupie?
a dla e, mądrego człowieka, e, jak odpowiedziałem połowę, że
A ja rano myłem jajka i wyszedłem na miasto.
po pierwsze biorę, robię herbatę, bo muszę zrobić herbatę, bo biorę leki
A powiedziałeś, nie paliłeś wczoraj, przyniosłem drzewo i powiedziałeś, o, krzyczałeś do mnie, y, Wojtek, włącz falerkę, bo k- dupa marznie.
i e,
No i co, herbata? A o której...
herbata, leki,
I potem poleżysz trochę?
nie, zjeść trzeba, bo po lekach trzeba zjeść, później odpocząć, poleżeć, a później do roboty.
A później poleżeć. A co ty robisz? Do jakiej roboty?
Węgiel przy, przynoszę, piec rozpalam, e, jak trzeba to e, trzeba posprzątać, wziąć mop, pomyć i tak dalej, talerze pomyć trzeba, no wszystko.
Ale przepraszam bardzo, y, ale ja nigdy do chlewka nie chodziłem.
O. A! Zajść do skrzynki pocztowej, e, przy
Tam gdzie węgiel?
Cicho, zaraz Wojtek ty powiesz, odpowiesz.
bramce, przy bramce, zobaczyć czy listy do mnie są.
O, li- a ja mam, a ja, ja nie mam kluczyka, ty masz do wszystkiego. Ja, to twoja jest posiadłość. Czy do pokoju, czy do letniej kuchni, tam gdzie twoje, o, tam gdzie klucze, jakieś inne rzeczy, po prostu tam gdzie twoje rzeczy po twojej ro rodzinie, to jest, są twoje. A ja nie mam do tego nic. Już.
A o której chodzisz spać, Krzysztof?
Różnie. Czasami całą noc nie śpię. Nie będę to mówić przez kogo, przez co, ale cz- czasami całą noc nie śpię.
No.
Ale przeważnie jak się kładziesz, to o której? 22?
22.
22, tak?
Tak.
A Wojtek, jak wygląda twój dzień? O której wstajesz?
No. Ja dzisiaj y, w nocy nagrywałem y, o trzeciej.
Ty w nocy, ty w nocy to chyba nie śpisz, bo ty nagrywasz w nocy.
A nie, głodny byłem, myślę, a nie, patrzę Krzysiek, myślę, nic nie będę przeszkadzał, będę cicho się zachowywał. Y, zrobiłem żółty ser, kanapki, całe to wszystko po prostu i nie, ko, ja normalnie, ja,
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Chcę wejść, e, tak, tak jak ty wchodziłeś w mój temat, ja tu wchodzę.
no dobrze, do widzenia.
Widzicie, jak chcę powiedzieć prawdę o Wojtku, to, to, e, Wojtek powiedział, co po rodzicach moje, to moje.
Ja o siebie nagrywam, ja siebie nagrywałem, nie o ciebie, ciebie.
Zgadza się. To Wojtek powiedział prawdę. Po, powiem tak, Wojtek wstaje
Ja tego nie chcę. Już.
I nie jestem opiekunem.
E, jak zechce się jemu w piecu rozłożyć, to rozłoży. Jeżeli nie, to nie. Bierze, siada,
I opowiada.
idzie do łazienki, napuszcza do wiadra wody, grzałkę włącza, grzeje wodę, myje się, przebiera się, myje się i w rejs.
Bo ja płacę. Brakuje mi na rachunki. Na opłaty.
W rejs wiadomo gdzie.
Jaki? A ja statku nie mam.
Nie będę mówić gdzie już, bo już język mi.
Ja byłem w Mazurach z tobą. Ja pierwszy raz...
E, Z tego wszystkiego dla was prawdę powiedzieć zaboli. I powiem, że nie pytajcie, co dalej Wojtek robi, bo
A, może dupa zaboli.
Dobra, kolejne
sami wiecie.
Nic nie robi.
pyta pytanie.
Do kogo?
Toy Story.
Ale do kogo?
Do ciebie.
Słucham.
Kto obcina Krzysiekowi paznokcie u stóp? Kto obcina?
On sam obcina na pewno.
Kto obcina tobie paznokcie u nóg?
Bo nigdy w życiu ja paznokci nie widziałem.
Znów?
Tak.
Ja sam.
Sam sobie obcinasz.
Sam. A kto obcina? Nie.
A ja nie widziałem nigdy w życiu twoich paznokci.
Nie ma ani mamusia, ani tatusia, ani brata, nikogo sam sobie. Bo jestem dorosłym chłopem.
Bo ja nie widziałem twoich czarnych paznokci.
Teraz pytanie do Wojtka. Wojtek.
Tak.
Pateksor 002. Czy Wojciech S. rozkłada wersalkę do spania?
Jak będzie jakaś sztuka, na razie nie ma, kobieta, to rozłożę, że przychylę się, <laughs> się, jak to się mówi, i wtedy będzie.
Przepraszam bardzo, chcę wejść w temat.
Tak.
Ale daj mi przeszkodzić.
A poczekaj, niech on dokończy.
A, nie, nie, on przerył, ja też mam prawo.
A, ale proszę bardzo, a ja będę
On nie rozkłada wersalki.
Ale toż on mów. O...
Przyjeżdżała Asia Basia z Białostoku i ja jeździłem jeszcze kiedyś Ople, e, Oplem e,
nie, Asia Basia w Białymstoku. O, latareczka, latareczka.
Cicho, cicho.
bordowym, to jeździłem do
Bordowym.
e, nie do, ale do pomocy społecznej e, po jedzenie.
I tam wyrywałeś czarny ryż.
Pierwsze musiałem przywieźć Asię Basię, zostawić tu, bo jemu zachciało się szurumburu.
I sardelki lizałeś.
Szurumburu robił tak, że aż w wersalce zrobił dziurę.
O, zrobił.
Otworek zrobił.
Krzysztof, kolejne pytanie teraz do ciebie. Michał Antkowski ma pytanie do ciebie. Czy jest możliwa odpłatne, czy jest możliwe odpłatne zwiedzanie Belwederu?
Jak?
Czy jest możliwe odpłatne zwiedzanie Belwederu?
E, nie.
Nie. Szybko i na temat.
Nie.
Już grzybów nie ma.
Pytanie znowu do ciebie. Od Romana. Spytajcie się prezydenta, czy star- startował na sołtysa w Wilkowie.
Po pierwsze, e, tu chcę wtrą- przerwać. Proszę nie piszcie, że ja prezydentem, bo ja każdy obywatel Polski Rzeczpospolitej byłem tylko kandydatem.
Czy startowałeś na sołtysa w Wilkowie?
O.
Powtórz pytania.
Czy startowałeś na sołtysa w Wilkowie?
E, nie, nie startowałem, bo jeszcze byłem małoletni.
A ja słyszałem, że y, startowałeś tylko na tego, na bereta.
Małoletni byłem. Miałem 12 lat.
Tego na bereta, co nosi bere, berety.
To jeszcze za, za młody byłem.
Kolejne pytanie.
Żeby zapytał, czy ja bronowałem. Uprawiałem pole, tak.
Czy Krzysztof planuje wydać słynny zeszyt z donosami lub opublikować go w jakiś sposób?
E, to nie donosy, tylko zawiadomienie.
O!
Nie mówcie, że, że to donosy, tylko to jest zawiadomienia.
To, to będzie, ja wam powiem, a to będzie y, po prostu y,
I proszę nie mówić, że, że donosy, bo ja nie cierpię donosów, bo ja nikogo nie donoszę, tylko wy nie piszcie, tak jak powiedziałem na święta e, prawosławne, że e, było fajnie, spokojnie, pięknie, nie tak jak na katolickie święta, ale było cudownie, pięknie, radośnie.
tak samo jak Paweł Brynicki, tak samo będzie Krzysztof, całe te wszystko dokumenty będzie safe i nikt nie dojdzie, tylko po prostu człowiek odpowiedni.
Żeby tak było, by uklęknę, o, mówię pięć razy Ojcze Nasz. Za wasze zdrowie.
Krzysztof, kolejne pytanie do ciebie.
Dobrze?
No.
Mów do kogo?
Do ciebie, Krzysztof. Czy pan Krzysztof jeździł kiedyś konno, na przykład w Wilkowie?
Tak?
Jeździłeś, tak?
A na rowerze?
Tak? Bez, bez łódeczki.
Bez łuzdeczki, tak?
Bez łódeczki, bez, u nas nazywali kantar.
Za co trzymałeś? Za uszy?
Co?
Nie.
Za grzywę.
Z, czy za grzywę, tak?
Zagrzywa się trzyma, ja idźmy w Elblągu.
A jak w prawo trzeba było, żeby koń poszedł, to tak o, patrz. Patrzcie. Trzymaj się za grzywę. Wio! Po tyłku klepiesz, e, kobyłę, ona galopuje, aha, trzeba za grzywę. Trrr. Szarpiesz, ona stoi. Dalej chcesz w prawo. E, w prawo, to lewą ręką. Ciach, ona wie, że w prawo trzeba iść. Le, e, w lewo. Ciach, o tu po karku ona wie, że w tą stronę trzeba.
Kolejne pytanie, teraz do was obojga. Niech, każdy, niech każdy z nich powie przynajmniej jedną pozytywną rzecz o drugim.
Słucham.
Pierwszo Wojciech.
Nie, przepraszam bardzo, za- wyłączę, ale ogółem powiem y, na ten y, u- uga, ogółem zdanie na ten temat, no nie za bardzo.
Wyłączyłeś ten, ten kamień.
Jakąś jedną pozytywną. Jest chociaż jedna?
<laughs> O kurde, nie, a jest, że nieraz węgla przyniesie.
Że co?
Że węgla przyniesiesz.
A, a, ale ile było? Pięć ton. My z tobą też nosiliśmy i ty ładowałeś, a my wiadrami 20 kilo musieliśmy nosić.
No? No?
I pato nosił też.
Teraz, teraz ja mam powiedzieć, tak?
No właśnie tak był.
Tak.
O Wojtku.
O Wojtku jedną pozytywną rzecz.
Ciężko powiedzieć. Tu wybrać, Jareczek.
No to właśnie.
Tyle, tyle tych pozytywnych rzeczy jest?
No.
Co?
Tyle, tak dużo ich jest, tak?
O, takich pozytywnych rzeczy co?
No to słucham, powiedz jedną chociaż.
O tak opatrz.
To chociaż powiedz jedną.
Ale dałem ci ogółem na pamiątkę swoje buty też. Tylko sznurówki. A po...
A ja dałem ci na pamiątkę, przysłali mnie Adidasy i my się wymieniliśmy się.
Co?
Ty powiedziałeś, e, weź, e, ja ci daję.
Jakie adidasy? Nie wiem jak.
Tram, przepraszam, tramki. Tram.
Trampki?
Tak.
Nigdy w trampkach nie chodzimy. Jak ty masz y, 60, 60, przepraszam bardzo, a ty masz 66 y, rozmiar, a ma, ja mam 62.
Ja pamiętam, przysłali dla 46.
Jak ja mogę chodzić?
46.
Jak ja mogę chodzić?
46 ja mam. Ja mam 46.
Ja w takim mogę butach y, pływać.
I
Czekaj, niech odpowie na pytanie. Pozytywną rzecz. Patrz, długo myśli. Nie może wybrać.
Bo,
jak jemu coś w głowie dobrze przyjdzie, to rozpali w piecu.
O, ten węgla przyniesie ten w piecu. Uczynność.
no.
Wojtek, pytanie do ciebie.
Słucham.
Ile pan bombasów planuje mieć ze swoją żoną?
Córkę i syna.
Czyli dwoje.
Bo starszy.
Wystarczy, tak? Dobra. Yy. Witam serdecznie. Czy można zapytać pana Krzysztofa Kononowicza, czy otrzymał naszą paczkę z elegancką poduszką, produktami spożywczymi i pieniędzmi? Bo chcielibyśmy posłać kolejne dary, a nie mamy pewności, że paczki docierają.
Ale jaka poduszka? Niech on napisze jaka, bo ja mam e, trzy poduszki.
Ale przyszła paczka ponoć, Krzysztof.
A jaka?
Ale jaka?
Na, pod...
No jak poduszka, to pewnie...
Skąd ta paczka?
Ja nie wiem skąd.
Na podwórku paczka leży.
To niech, na- to niech, to
Do ciebie przyszła.
No, można...
niech napisze.
To może ta paczka, co na podwórku leży.
No właśnie.
I tam ta poduszka jest.
To niech napisze. Jaka paczka, skąd paczka. E, Szanowni Państwo, ja tylko zmienię te pytanie e, i chciałbym powiedzieć, jeżeli zadajecie pytanie dla mnie o paczkach, o listach,
Czarna paczka, czarna paczka. Stoi, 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 czarna paczka. A to jej pokazałem wczoraj, że o, to, to zrobili, a, a paczka stoi.
to, to nie zadawajcie,
Stoi, stoi, stoi.
Cicho, cicho, Wojtek.
e, mu, piszcie, skąd, przypuśćmy, paczka przyszła.
Wszystkie, wszystkie paczki. On, on się nie dzieli tym.
Bo paczków dużo przychodzi e, i już tyle paczek, że ja nie pamiętam skąd i trzeba.
On jest pe, pezemna świnia.
Ale poduszkę dostałeś jakąś, czy nie?
Gdzie chce?
Duża poduszka. Duża, to nie taka mała.
A mleko zapił.
To, to nie, to ma być duża.
To też nieduża, ale
To może w tym kartonie, co tam stoi, wiesz?
Może tak.
może w kartonie tam jest.
No to następnym razem ją otworzymy.
Tak.
Wojtek, pytanie do ciebie.
Wojtku, ja mam do ciebie pytanie. Wojtku, ja mam do ciebie pytanie. Czy ty widziałeś kiedyś na własne oczy?
Ale ja, przepraszam bardzo, jestem, nie jestem majorem, tylko jestem Wojtkiem.
Ja, ja mówię, Wojtku!
On mówi Wojtku, mówi Wojtku.
Nie powiedziałem majorze. Prawda?
Tak, prawda.
Czy ty, Wojtku, widziałeś kiedyś naocznie, nie będę tu rugać żadnej kobiety, dziewczyny, ale powiem kulturalnie i, i nie kończone?
Przepraszam bardzo.
I opisz, i opisz
Czekaj, czekaj. Poczekaj, po...
Ale ja ci mogę ci udowodnić.
kobietę,
Ale poczekaj, niech dokończy pytanie.
i opisz kobietę od głów do nóg, z czego kobieta jest zbudowana.
No to na pierwsze pytanie.
Proszę bardzo.
Czy widziałeś,
Jak chcesz, to mogę zaz- zadzwonić, taksówka przyjedzie i pojedziesz i ja ja zapłacę podwójnie, a ja powiem, a chcę po, po prostu y, dla tego człowieka pokazać, jak się umiem kobietę. No już.
jak wygląda kobieta? Opisz kobietę. Jak
Kobie...
Z
A
kobieta wygląda?
czego zbudowana?
kobie... O teraz kobieta.
Z czego, bu- z czego zbudowana?
Od, od głowy, uszy, czoło, o, nie, czoło, uszy, nos, oczy po środku, y, no i usta, jedna dziura od tyłu, od dołu u kobiety, a nogi mają te, biodra i wiadomo co.
Od, od... I- Jedna dziura?
I po prostu y, mają kolana i ćwiczą, żeby były umi- jak pośladki, powiedziałem nogi całe te wszystko.
A gdzie pośladki zgubiłeś? A pośladki to jest co to jest? Pośladki. No, co to jest pośladki?
Pośladki, co to?
No, co?
Dupsko. Dupsko.
Zgadza się.
No.
No to ja mówiłem od tyłu. Nie, ty nie słyszałeś?
To mówi się pośladki.
A pośladki ty.
Tak. U nas to, ku- to nie jest słowo wulgarne, tylko normalne.
Ja. A ja, przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, proszę nie krzyczeć.
E.
A ja, ja chcę powiedzieć swoje zdanie, a ty nie bój. Masz łeb
Dobra, kolejne pytanie.
i chuj.
To nie panikuj. Pytanie do Krzysztofa. Gdzie mieści się jego kancelaria od Big, Big Chlebowski? Gdzie mieści się jego kancelaria adwokacka, którą prowadzi z kolegą, jak wielokrotnie mówił?
E, ulica e, lokal 9.
Y, Drugie pytanie od tego samego.
E, k- krótka odpowiedź.
Tak jest. W Sejmie której kadencji, w jakich latach był posłem, jak sam wielokrotnie twierdził?
E, od maleńkiego jeszcze byłem, jak miałem lat 12, to należałem do e, KPN-u.
Pieluchy walił.
KPN-u. Z czego Solidarność powstała? Z KPN-u. Z KPN-u. Człowieku, czy ty kiedyś Jak miałeś 12 lat, jeszcze milicja była obywatelska, nie policja. Umiałeś przenosić ulotki tajne, e, tajne ulotki e, Solidarności.
Przepraszam bardzo, a gdzie twoja czapka zimowa? Sweterek y, prezydencki.
A właśnie, Krzysztof, przerwę ci na chwilę, bo tam ludzie też y, czytałem komentarz taki i pytanie było do ciebie, gdzie jest sweterek ten z dzwoneczkami i szaty?
Mówił. Też gadają.
Obiecałeś nałożyć.
Jaki?
Z dzwoneczkami, co dostałeś na święta.
Chyba tam na pokoju wisi.
Bo obiecałeś nałożyć i nie dotrzymałeś słowa.
No może.
Nałożysz. Dobra, przedostatnie pytanie. Pytanie do Krzysztofa. Jaka musi być pana żona od Marty Czajkowskiej? Jaka musi być pana żona? Czy potrafi pan jeszcze w tym wieku spłodzić syna?
Tak potrafię spłodzić syna. Tak, każda kobieta.
Może nie jednego.
Wojtek, ja to mi przerywałem.
Przerywałeś.
Przepraszam. Wa- O, właśnie.
Dobra, ale niech mówi, no.
Każda kobieta, każda, bo o każdej dziewczynie. Bo zaczniemy od dziewczynki.
Ale nie, nie, nie. Tu chodzi o ciebie. Czy potrafi pan jeszcze w tym wieku spłodzić syna? No dziecko.
Tak potrafię zapłodzić. Jeszcze mój pan działa.
Jaka musi być pańska żona?
A, a będzie, a będzie, a najważniejsze, prze- a ja chcę powiedzieć, że najważniejsze jest, że musi być dobry wtrysk, żeby zapłodnić.
Przepraszam bardzo, jak ty mówisz, ja milczałem. Przepraszam bardzo, umiesz zawsze wtrącić się, a później z gęby od ucha do, od uszu do uszu się śmiejesz.
Dobra,
Bo tobie
Pro, proszę,
cicho.
wesoło, jak pojedziesz po mnie.
Wojtek, Wojtek, cicho.
Tak.
Cicho. Nie, nie.
Jak wesoło, jak pojedziesz po mnie. Tak?
ale, ale nie wypowiadaj się źle.
Jaka musi być twoja kobieta?
Gruba.
A, a gruba to zła?
Wiesz co? Ja...
Normalna, jak każda, też człowiek.
Przepraszam bardzo. Kobieta musi być młodsza od od mężczyzny.
Czyli w jakim wieku?
Jak ja mam już 60, to powinno być
Patrz, patrz, a z czego się śmieje? Patrz.
Nie, a ja patrzyłem na te, na te białe serdelki.
powinno mieć 50, 54 lata, 5. W takich latach powinno być kobieta. Każda. I jak e, kawaler jest jeszcze młody, ma 24 lata, czy tam ile, to kobieta powinna mieć 20 lat. I powinno mieć, być wyrozumiała, szczere, nie zdradzać mężczyzny,
Ale ja powiem to, że ogółem facet musi być y, trochę starszy od kobiety, żeby po prostu y, facet jak się- chce się w jakiś sposób się ustawić, żeby co, co do czego, jak ktoś mówi, żeby to było sensem, a nie byle czym.
bo mężczyzna w rodzinie jest głową.
Ale ogółem, o, każdy, każda kobieta obiecuje to, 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 to.
Chcę zadać pytanie,
Ale daj mi powiedzieć.
Poczekaj, niech powie jedno zdanie, no.
Mówi, o, to, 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 chole.
ale to pytanie było do mnie, a nie do jego.
Do widzenia.
To racja, to, tu masz rację. Poczekaj, Wojtek, zaraz p- powiesz ty.
E, tak jak Wojtek powiedział, to podtrzymuję zdanie, ale dlaczego chcę zadać teraz odwrotne pytanie dla widza? E, dlaczego my, mężczyźni, prędzej łysijemy? Dlaczego? Dlatego stracimy włosy, że na nas większa część obowiązków.
A jakich obowiązków ty masz w życiu?
Więcej obowiązków. Ciebie, Woj, Wojtek, jeszcze ciebie wsza nie ugryzła. Jak ugryzie wsza, dobra wsza, taka ekstra duża, zobaczysz, jak włosy stracisz, tak jak Jacek stracił włosy, jak e, Pato stracił włosy, inne.
No.
Z czego oni stracą włosy?
A co ty?
Z nerwów,
A,
E,
Krzysztof.
ale przepraszam
Z nerwów.
Z nerwów, cierpienia, z gryzoty.
bardzo, to ja tracę? Ja tracę włosy?
A Wojtek nie nerwuje się i zobacz.
Ci mówisz?
My przychodzimy do domu, mężczyźni, denerwujemy się, denerwujemy się, nie śpimy po nocach.
A, a mam włosy, a nie mam włosów. Łysy jestem. Prawie. A nie tu i tam.
Tak, to prawda.
Nasze matki, ojcowie, ja już nie mam, ale żeby miałem, to by uspokajają nas, synów. E, Synie, nie martw się, będzie żyła żona, będzie dziecko twoje żyło. Ja ci pomogę, ja ci pojadę z tobą, ja ci poradzę, pobędę koło niego i tak dalej.
I dlatego, tak?
I żona powinna być wyrozumiała, szczera co do męża i powinno o i otwarta,
I otwarta. No właśnie, słyszałem to.
i otwarta, jak Wojtek powiedział,
I to będzie ostatnie tutaj pytanie.
e, że żeby mąż, męża też trzeba szanować, bo mąż jest całą głową w rodzinie, bo mama i tata do czasu, a mąż, później żona i mąż zostają dwóch w rodzinie, a wychować dzieci.
Otwarta. A jak nie będę chciał, to się nie spłodnie.
E, Jednego, drugiego planują, może trzeciego, e, rozmawiają między sobą e, i tak dalej.
Dobra, Krzysztof. Os- Krzysztof, bo już telefon gorący, już pół godziny.
I powiem, żona powinna być też wyrozumiała do męża.
Ostatnie pytanie.
No jeśli nie grzeje.
Ostatnie pytanie. Od.
Do mnie?
Tak. Od Pat. Pat Bójs jakiś. Pat Bójs. Panie, pytanie do Krzysztofa. Czy zdajesz sobie sprawę, że ludzie są dla ciebie tacy źli, bo ty jesteś zły dla nich i piszesz same donosy? Proszę dla akuratnego Krzyśka zadać pytanie dla jego.
Przepraszam bardzo. To nie są donosy, jeszcze raz mówię, mówię tylko czy- i wypowiedziałem się na e, świętach prawosławnych na moim kanale. Jeszcze karta nie rzucona, ale wrzucę. E.
I posłuchajcie mojego expose.
Ale ja nigdy w życiu nie piszę, nie wypowiadam się.
I chcę zadać dla was, czy wy, czy dobrze robicie, czy wy, czy wy dobrze robicie, że piszecie na mnie bzdury, że prawo jazdy zabraliście i tak dalej.
To nie ksiądz. Policjant to nie ksiądz.
To wasza pociecha jest. To jak mnie, jak mnie dla was nie donosić. Jest takie przysłowie. Jak Kuba Bogu, to Bóg Kubie. Tak? Dawaj następne.
Już wystarczy, bo to już pół godziny.
Nie, dawaj, dawaj.
Ju, jutro albo pój- Co dla, dla ciebie czas, ja wiem, dla, dla mnie już nie ma.
Jeszcze czas jest, dawaj. Nie, dawaj.
Kolejny zestaw pytań będzie jutro. Dziękujemy.